Cześć wam wszystkim. Mamy ładną niedzielę, czas na podsumowanie z PATO Patrolu. E, oczywiście ani Matecki, ani Bąkiewicz, ani PATO Patrol, ani Kibole do dnia dzisiejszego nie złapali ani jednego nielegalnego imigranta od Tuska. E, kończy się to całe przedstawienie ich już. E, ściągane są billboardy e, Pato Patrolu. E, niedługo damski bokser będzie miał nowe zajęcie, będzie miotełką po ulicy cisnął. W końcu pan, Badno, pan, pan Bodnar mu odwiesił tą karę, tak? E, no, polska konstytucja mówi jasno i wyraźnie, wszyscy są wobec prawa równi, więc pan Bąkiewicz tak samo. E, nie ma świętych kotów. E, jak trzeba, to trzeba, prawda? E, ale powiem wam coś jeszcze fajnego. Ostatnio pisowski hejter, czołowy pisowski hejter Dariusz Matecki pochwalił się w sieci, że zbierają, założył ten zrzutkę na, na, na lornetki, żeby sobie razem z Bąkiewiczem w kukułki zaglądali. <laughs> Ja pierdziule. No i tak to wygląda. Wcześniej śmiali się z nich tylko przygraniczni ludzie, teraz się śmieją z nich już cała Polska. Ale to nic, Robercie, bądź dzielny w tym, co robisz. Może akurat wam się uda coś złapać i, i, i będzie naprawdę dobrze. Pozdrawiam.